Dobry wieczór, dobry wieczór, szczęść Boże. dwanaście minut, garść informacji z E D K. To jest taka próba ogarnięcia tego, co się aktualnie dzieje i podpowiedź tym, którzy nie wiedzą, co z tym zrobić. Gdzie jesteśmy obecnie w E D K? Tak, mamy już stronę, mamy trasy, mamy aplikację mobilną. Pamiętajcie, że trasy wciąż są dodawane przez liderów. Pracujemy z liderami. Lider jest ważną osobą, bo planuje msze i trasy, więc sukcesywnie jest coraz więcej tras, które są dla Was dostępne. Możecie już planować Ekstremalną Drogę Krzyżową. Mam informację, że bardzo dużo osób obecnie korzysta ze strony internetowej e d k kropka org kropka p l, którą tutaj widzicie, wyświetla nasze tegoroczne hasło i motywację do podjęcia wędrówki. Z takich bieżących informacji. Jeżeli ktoś zapisuje się na trasę, to zostawia maila. Na jednego maila można zapisać tylko jedną osobę. Jedna osoba z jednym mailem może zapisać się na E D K w różnych terminach. To jest logiczne. Natomiast no, nie można zapisać większej ilości osób z jednego maila. Takie mamy wymagania systemowe. To jest też kwestia odpowiedzialności, więc pomału też wszyscy uczymy się tego, jak to będzie działało. Właśnie, na tego typu pytania jak tutaj nie mam odpowiedzi, ponieważ w Polsce jest pięćset lokalizacji i z mojego poziomu nie mam takich informacji, czy ktoś planuje w Rudzie Śląskiej, czy w innym miejscu. I też chciałbym rozwiązać tę zagadkę, do kogo zwracać się z pytaniami. Chodzi o to, że E D K to nie jest Watykan, nie ma takiego grona osób, które na każde pytanie, które komu przyjdzie komuś do głowy, byłoby w stanie odpowiedzieć. Dlatego dobrze jest podjąć taki wysiłek, żeby zrozumieć te systemy, jak one działają. Działają tak, że my pracujemy z liderami, liderzy publikują informacje o planach dotyczących Ekstremalnej Drogi Krzyżowej w swoich rejonach, mszy i trasach. I to od nich zależy. My nie, nie wiemy tego, nie potrafimy rozwikłać, nikt nie byłby w stanie z nas tego sprawdzić. Obserwujemy znacznie mniej niż w innych latach też różne pytania w różnych miejscach, na które no, w większości nie potrafimy odpowiedzieć, nie ma komu odpowiedzieć. Najwięcej ludzi na E D K było sto tysięcy. Mamy nadzieję, że w tym roku również wiele osób pójdzie.
Tak, w każdym razie, w każdym razie, no jakby trzeba ten system zrozumieć. Tu jest właśnie kolejne pytanie, dla którego jestem przez te dwanaście minut. No, nie mam, nie mam na to odpowiedzi. Po prostu mail jest potrzebny. Tak działają nasze systemy. Ewentualnie można przyjść na mszę świętą i po prostu pójść. No zachęcamy dla celów statystycznych i organizacyjnych, żeby no, poinformować nas o swoich planach. Tak, i przepraszam, już jestem dzisiaj bardzo zmęczony, dużo pracujemy. Obecnie to, co zrobiliśmy, to tak jak mówię, już jest bardzo dużo tras. Może ich być ciągle więcej jeszcze. Chciałbym Wam to pokazać dokładniej. No to tu jest strona e d k kropka org kropka p l. Ja sobie teraz pozwolę to skomentować. W tym miejscu, tutaj po lewej stronie, pewnie mojego kursora nie widać, jest taka, taki boks Zostań liderem E D K. Jeżeli ktoś chciałby podjąć się takiego zadania, na przykład widzi, że w Rudzie Śląskiej nie ma E D K, chcielibyśmy, żeby było, no i ktoś chciałby pomóc innym i taką możliwość tym ludziom dać, może się zgłosić. Po naciśnięciu tego batona dostanie zestaw krótkich informacji, jak może to zrobić, czyli czego od niego oczekujemy. No trzeba sobie radzić w systemach I T, trzeba wytyczyć trasę, no i dogadać się odnośnie mszy świętej. Zapraszamy, bo sama koordynacja, czyli praca z liderami, to też ogromny wysiłek. Mamy obecnie moce przerobowe, mamy ludzi, którzy potrafią wdrożyć kolejnych kandydatów na liderów. Jesteśmy otwarci na większą ilość rejonów. To jest dobry moment, jeszcze zdążycie wytyczyć trasę i doświadczyć tej niesłychanej satysfakcji, kiedy ludzie przyjdą tam, gdzie wy im zaproponujecie trasy i wydarzenia. Jest to niezwykłe. Tutaj przez tę zakładkę można również zgłosić się do zespołów specjalistycznych, których bardzo potrzebujemy. To, czego jeszcze nie ma, co już prawie jest, to możliwość pozyskania pakietów, czyli książeczka, opaska i naklejki. W tym roku tak będą wyglądały pakiety. W tym roku dystrybucja będzie nie przez liderów, ale każdy będzie mógł sobie zamówić taką, taki pakiet.
przekazując na naszą rzecz darowiznę. Finalizujemy teraz pracę, mamy już wszystkie elementy pakietu, jeszcze tylko nie mamy formularza. To jest dość zaawansowane rozwiązanie logistyczne, właśnie dopinamy tego typu rzeczy teraz. Mam nadzieję, że dwa, maksymalnie trzy dni i już pakiety będą. Robimy też E D K Global, również tam pozyskujemy liderów, tłumaczymy na osiem języków E D K, próbujemy z ludźmi pracować. Tak, pytanie, czy będą koszulki z logo? Tak, są już w ofercie. Ja z mojej strony przepraszam za opóźnienia, nie wszystko potrafię Wam przedstawić. To wynika z bardzo dużego natłoku spraw. Jest już nas bardzo dużo, ale ciągle jeszcze za mało. No i jak, jakby sprawy muszą nabrać swojego tempa. No, mamy ostatnie już punkty takie krytyczne, które musimy pokonać. Właśnie dotyczy to na przykład gadżetów, znaczy pakietów. Gadżety już w tym roku Fabryka Magika przygotowała, więc niebawem opublikuję też informacje. One są już też dostępne w sklepie na stronie E D K, także można sobie w sklepie zobaczyć. Jest sklep tutaj w, tej, w tym głównym menu. Czy ktoś ma może jeszcze jakieś pytanie, a ja nie wpadłem na to, że na takie pytanie mogę odpowiedzieć. Proszę, wyświetlają mi się komentarze z waszej strony. Tak, będą pakiety, będą pakiety, to będzie inna dystrybucja. Do tej pory, tak jak mówiłem, było przez liderów, tym razem będzie można indywidualnie sobie zamawiać. Mam nadzieję, że zrobimy to sprawnie. W tym celu podjęliśmy bardzo dużo cech działań o charakterze takim, takiej zaawansowanej logistyki. Nie czas teraz opowiadać, naprawdę już brakuje nam dwóch, trzech dni, żeby to wszystko wdrożyć. Czy jeszcze może jakieś pytanie? Lubimy Was, ja Was lubię. To jest na tym etapie dla mnie duże wyzwanie, ponieważ nie mam za dużo zdrowia, ale niesłychanie mnie to cieszy. Jestem dumny chociażby z tej komunikacji, z grafik. Czy my poprawimy aplikację E D K, to nie wiem, bo nowa aplikacja chyba działa. Nie wiem teraz, o czym mowa. Zapraszamy.
Aplikacji na iOS-a jeszcze niestety, o tutaj już zaraz wyświetlę, jeszcze niestety nie ma. Od ponad miesiąca próbujemy przejść wszystkie wymogi formalne. Nie wiem, czy wiecie, tam to polega na tym, że zgłasza się, mam już tą aplikację zgłosiliśmy i z czasem dowiadujemy się o kolejnych wymaganiach formalnych. Jesteśmy już na finiszu, ale tak już prawie od miesiąca, więc mamy nadzieję, że niebawem będzie to wszystko dobrze działało. Tak, bardzo też dziękuję. Dla mnie zyskiem w E D K jest każdy człowiek, który przejdzie i zdecyduje się na zmianę w swoim życiu. Ja w E D K widzę szansę na zmianę życia społecznego przez to, że pojawią się na świecie piękni ludzie i to jest, to jest dla mnie główna radość. Pamiętajcie, jeżeli chodzi o zapisy uczestników, mamy to wystandaryzowane. Jest to w takiej wersji, która jest obecnie. Ogólnie to jest bardzo zaawansowany proces, żebyście to zrozumieli. Pod kątem programistycznym każda dana jest osobno zbierana do bazy danych, więc trzeba przyjąć ten standard, którym w tym roku zaproponowaliśmy. Będziemy zastanawiali się ewentualnie, jak go poprawić. Nie ma na każdy, nie ma każdego wyjazdu. To, to nie wiem, o co chodzi, że nie ma każdego wyjazdu. Generalnie no, aplikacja mobilna, trzeba sobie może ją odświeżyć, pobrać na nowo. W tym roku jest inna aplikacja E D K niż w tamtym roku. Trzeba starą skasować i w sklepie Play wyszukać nową. I może to, to jest ten problem, który, którym się ktoś boryka. Rodzinne E D K. Ja odradzam pójście z dziećmi. Mamy nadzieję, że zaproponujemy w tym roku, ale już po Wielkanocy, po, po Wielkanocy takie E D K dziesięciokilometrowe. Jest takie zapotrzebowanie na innych zasadach, natomiast bliżej wiosny. Ja zniechęcam, żeby zabierać dzieci, młodzież. Każdy wiek ma swoje prawa. To osiemnaście, ukończenie osiemnastego roku życia jest jakąś podstawą. Natomiast już testowaliśmy w in-, różnych rejonach, że krótsze wydarzenie bliżej wiosny, dziesięć kilometrów, w oparciu o inne standardy, gdzie no, z natury młodzież lubi ze sobą spędzać czas, dzieci mają swoje potrzeby. Także E D K jest E D K, jest doświadczeniem duchowym, czterdzieści kilometrów, a inne propozycje będą z czasem. Tak, no właśnie, no właśnie my będziemy proponowali Takie rozwiązania. To nie jest dziesięć kilometrów, nie jest E D K, a potem będzie takie bardziej młodzieżowo-rodzinne. Mam nadzieję, że tak będzie. Jeszcze mi cztery minuty zostało, a ja już nie wiem, o czym mam mówić. Czy jeszcze ktoś może ma jakieś pytanie? Myślę, że gdyby jeszcze było nas pięćdziesiąt osób więcej, takich bardzo fajnych, ogarniętych, otwartych na współpracę. Ostatnio zrekrutowałem Bożenę, która zna się na logistyce i rozumie różnych ludzi, również różnych ludzi w różnych kulturach i to jest bardzo udana rekrutacja koordynacji globalnej. Także, także rozwijamy się. To co? Ja mam taką propozycję, jeżeli ktoś będzie oglądał ten webinar, jeszcze ma jakieś pytania, proszę niech napisze. Ja przepraszam za opóźnienia. Mamy nadzieję, że niedługo już będziemy w stanie, czyli ja i Ola przede wszystkim, skoncentrować się na komunikacji z Wami i szybciej odpowiadać na pytania. Ciągle to jest za dużo pracy na zbyt mało osób, chociaż nas jest już bardzo dużo. Chcę podziękować też liderom śląskim. Spotkałem się z nimi wczoraj w Czeladzi. Było fajne, nie było ani jednego słowa na temat tras, natomiast było na temat ducha E D K, bo to wydarzenie duchowe, które ma za zadanie pomóc ludziom sobie poradzić w życiu. Pakiety będą związane z darowizną. Darowizna jak to darowizna jest darowizną. Już mi się marzy, żeby Wam zaprezentować, jak będą funkcjonowały pakiety w tym roku. Mam nadzieję, że Was mile zaskoczymy. Jeżeli to wdrożymy, ja będę z tego dumny. To będzie coś, o czym marzyłem już od lat. Dobranoc.